Witam Cię na naszej 10. zdalnej lekcji matematyki, którą chciałabym rozpocząć od sprawdzenia zadanka domowego. Poprosiłam Cię o wykonanie samodzielnie trzech przykładów z zadania pierwszego ze strony 165, gdzie trzeba było podzielić 2,4 na 2, 24 na 2, 12, jedno miejsce po przecinku, jedno miejsce po przecinku, 1 i 2 dziesiąte. Później trzeba było podzielić 1,5 na 2. 15 jest nieparzysta, więc rozszerzaliśmy to sobie do 150 setnych. 150 na 2 to 75 setne, setne, 75 setnych. I ostatni przykładzik do policzenia w pamięci. Trzeba było policzyć 1 i 1 dziesiąta podzielone na 2. Znowu jedenastka jest nieparzysta, więc rozszerzamy sobie, mamy 110 dzielone na 2. To jest 55 setnych, setnych. Teraz przyjrzyjmy się działaniom pisemnym, które były do wykonania. Podpunkt B, D, E i H. W podpunkcie B bardzo prosto się to dzieliło, trzeba było tylko pamiętać, że jak zrzucamy ósemkę, to wpisujemy ten przecinek. 11,6. Podobnie było z podpunktem D. Dzielonko było bardzo proste, trzeba było tylko pamiętać, że przed zrzuceniem trójki mamy przekroczyć przecinek, więc on się musi pojawić w wyniku 5,23. W podpunkcie E trzeba było skorzystać już z możliwości rozszerzenia naszej liczby 403 o części dziesiąte, więc dopisaliśmy przecinek. Tak? W momencie, kiedy nam wyszło, zrzuciliśmy trójkę, w trójce nie zmieściła nam się żadna piątka, 0 piątek, 0 razy 5, 0 i wyszło nam 3 reszty. Reszty nie uznajemy, więc rozszerzyliśmy nasz ułamek dopisując przecinek, a po nim 0 dziesiątych, tak? Przed zrzuceniem tego zera dopisaliśmy przecinek w wyniku i zrzuciliśmy nasze 0, a w 30 szóstek, piątek mieści się 6, 6 razy 5, 30. Dlatego wynik 86 dziesiątych. I podobnie trzeba było postąpić w podpunkcie H, gdzie mieliśmy dzielenie przez 25. Po wykorzystaniu już wszystkich cyferek z części całkowitej wyszło nam 5 reszty. Reszta nas nie interesuje, więc rozszerzyliśmy sobie naszą liczbę o przecinek i części dziesiętne. Zrzuciliśmy to 0, wpisując przecinek do wyniku. W 50 mieściły się już dwudziestki piątki 2, 2 razy 25, 50 i nasze dzielenie się w ten sposób kończyło. Wynik z podpunktu H 216,2. Jeśli masz wszystkie wyniki w porządku, możesz przejść do następnej naszej lekcji. Cel za chwileczkę podam. Jeżeli coś masz nie tak, bardzo Cię proszę, przewiń nagranie tak, żebyś mógł wykryć swój błąd i popraw sobie, dobrze? Nie przechowujmy błędów w zeszycie, bo potem Nie będziemy pamiętać, co było dobrze, co było źle i będziemy się uczyć z błędami, tak? Więc jeśli był jakiś błąd, zatrzymujemy nagranie, poprawiamy nasze błędy. Jeśli sprawa zadania domowego jest już definitywnie zakończona, to przechodzimy do celu naszego dzisiejszego spotkania. Celem tym jest to, żebyś się nauczył i nauczyła wykorzystywać dzielenie liczb dziesiętnych w typowych sytuacjach. I te sytuacje dzisiaj weźmiemy sobie trzy. Ich jest na pewno znacznie więcej, ale od trzech zaczniemy, a potem one nam się będą z biegiem czasu dokładały same. To będzie jednocześnie nasze na co bezu. Albo umiem, albo nie umiem, tak? Po pierwsze, zastosowaniem naszego dzielenia jest zamiana ułamka zwykłego na ułamek dziesiętny. Po drugie, to, że potrafisz rozwiązać typowe zadanko tekstowe. I zrobimy sobie takie zadanie częściowo wspólnie, częściowo zrobisz samodzielnie. Oraz 3. Obliczanie średniej arytmetycznej. To jest też bardzo typowe zastosowanie dzielenia liczb dziesiętnych przez liczby naturalne. Dzisiaj sobie to omówimy. Z dzisiejszego spotkania te wszystkie zadania, o które poproszę Cię, żebyś wykonał i wykonała samodzielnie, to bardzo bym chciała, aby zostały wykonane w zeszycie i żeby z tego zostało zrobione zdjęcie i wysłane mi jako karta pracy z dzisiejszej lekcji, ostatniej już przed świętami wielkanocnymi. Ok, no to zacznijmy od punktu pierwszego. Pamiętacie, jak zamieniało się ułamek zwykły na dziesiętny? Czasem to było bardzo proste. Na przykład przy ułamku 1/5. Ułamek dziesiętny to taki, który ma w mianowniku 10, 100, 1000. Z piątki bardzo łatwo zrobić dziesiątkę, rozszerzając przez 2. 5 razy 2, 1 razy 2, 2 dziesiąte. I w ten sposób zamienialiśmy to na ułamek dziesiętny w zapisie dziesiętnym. Ale nie zawsze idzie tak prosto. To spróbujmy sobie teraz zamienić inny ułamek, zwykły. Czy również w przypadku ułamka 3/40 tak łatwo da się wymyśleć, jak on będzie wyglądał w postaci dziesiętnej? Czyli czy tak łatwo wpaść na pomysł, jak z czterdziestki zrobić 10, 100 lub 1000? Ja takiego łatwego sposobu nie widzę.
Dlatego wykorzystam dzielenie liczb dziesiętnych do znalezienia rozwinięcia dziesiętnego mojego ułamka. Zacznę od tego, że dzielenie zapisane przy pomocy kreski ułamkowej zapiszę jako dzielenie z użyciem znaku dzielenia 3 dzielone na 40. Wynik takiego dzielenia jest do znalezienia sposobem pisemnym. Widać, że w trójce nie zmieści się żadna czterdziestka, więc będzie 0 i coś będzie po przecinku. Będziemy na pewno tą trójkę rozszerzali, dopisując przecinek i ileś zer. Tylko jeszcze nie mam pomysłu ile. Więc zostawię sobie trochę miejsca, zanim dopiszę to dzielenie. Bo wiem, że na bank tu będą jakiś przecinek i jakieś zera dopisywane, które będziemy sobie potem zrzucać, żeby nasze dzielenie się skończyło. No to dzielmy. 3 dzielone na 40, 0. 0 razy 40, 0. Odejmujemy. Wyszło 3. I powiedzielibyśmy na początku czwartej klasy, że to jest po prostu 0 całych i 3 reszty, ale my już umiemy sobie postępować z tym dalej, żeby reszty się pozbyć. Dopisujemy do trójki przecinek i 0 dziesiątych. Tak, żeby zrzucić to dopisane 0 do naszej trójki. Przed zrzuceniem wpisujemy przecinek w wyniku i dorzucamy 0. 30. Czy w 30 jakaś czterdziestka się zmieści? Dalej nie. No to piszemy prawdę, 0. 0 razy 40, 0. Tu nic tam się nie zmieniło. 30 minus 0 to jest dalej 30, ale możemy dopisać następne 0 po przecinku. I to 0 zrzucimy sobie do naszej trzydziestki. No w trzysetce to już na 100% zmieści nam się jakaś czterdziestka. Na pewno więcej niż jedna. Policzmy ile. 40, 80, 120, 160, 200, 240, 280. 7 palców, więc 7 czterdziestek. 280. Z odejmowania wyszło nam 20. I to by była nasza reszta, ale my reszty nie uznajemy, więc dopisujemy kolejne 0, które sobie do naszej dwudziestki reszty dorzucimy. Już nie mamy 20, tylko 200 i liczmy, ile w dwusetce zmieści się czterdziestek. 40, 80, 120, 160 i 200. 5 palców, 5 czterdziestek. Do dołu schodzimy z mnożeniem 5 razy 40, wyszło nam przed chwilą 200. Skończyło się już nasze dzielenie. Więc nasz ułamek 3 czterdzieste w postaci dziesiętnej to jest 75 tysięcznych.
I właśnie w ten sposób do zamiany takich troszkę kłopotliwych ułamków zwykłych na ułamki dziesiętne wykorzystamy nasze dzielenie przez liczby naturalne liczb dziesiętnych. Tutaj niby na początku była naturalna trójka, ale przy dzieleniu zrobiliśmy sobie z niej liczbę dziesiętną, dopisując przecinek i same zera. W ten właśnie sposób zawsze będziemy mogli zamieniać ułamek zwykły na ułamek dziesiętny, zapisując dzielenie nie w postaci z kreską ułamkową, tylko w postaci znaku dzielenia, wykonując je pisemnie i wyjdzie nam wtedy rozwinięcie dziesiętne naszej liczby 3 czterdzieste. A teraz bardzo Cię poproszę, abyś samodzielnie wykonał i wykonała następujące zadanie. Zamień na liczbę dziesiętną ułamek 7 ósmych. Ułamek 7 ósmych, tak? I przejdziemy teraz do drugiego punktu naszego nacobezu, czyli do rozwiązywania zadań tekstowych. Weźmiemy sobie zadanie szóste ze strony 166. W tym zadanku będziemy się zajmowali ryzą papieru, taką jak papier ksero, który kupuje się do szkoły, do biura, czasem do domu może kupujecie. I to zadanie brzmi następująco. Ryza papieru 500 kartek ma grubość 5,65 cm i waży 2,45 kg. Pytania do tego są dwa. Pytanie A. Jaką grubość ma jedna kartka tego papieru? I pytanie B. Ile waży jedna kartka? Wypiszmy więc sobie w jakiś taki uproszczony sposób te dane z zadania, bo ich było bardzo dużo. I żeby mieć pewność, że na wszystkie pytania odpowiedzieliśmy i zrobiliśmy to dobrze, najlepiej jest wypisać dane z zadania. No to czytamy i robimy stop. Ryza papieru, 500 kartek. Ja bym tu zrobiła stop. Napisałabym, że 500 kartek, 500 kartek to jest jedna ryza. I teraz tak. Pod jedną ryzą będziemy wypisywali to, co napisali nam o ryzie, a pod kartkami będziemy wypisywali, o co pytają nas odnośnie kartek. No to tak. Jedna ryza 500 kartek ma grubość 5,65 cm. Robię stop. Ryza ma grubość 5,65 cm.
Oraz waży 2,45 kg. Waży 2,45 kg. W tym zadaniu mamy dwa pytania. W podpunkcie A jesteśmy pytani o to, jaką grubość ma jedna kartka tego papieru. Jesteśmy pod kartkami, więc wpiszmy jedna kartka to się równa, jaką ma grubość? No nie wiemy, ale podajmy w centymetrach. Tego będziemy szukali. W podpunkcie B pytają nas, ile waży jedna kartka. To co, znów piszemy. Jedna kartka to jest waży, czyli nie wiadomo ile kilogramów. Ok. Wspólnie odpowiemy sobie na pytanie z podpunktu A, czyli jaką grubość ma jedna kartka papieru? A Ciebie poproszę, abyś samodzielnie odpowiedział i odpowiedziała na pytanie, ile waży jedna kartka. Będzie bardzo podobny sposób. No to zastanówmy się. Tu mamy dane odnośnie ryzy, a tu potrzebujemy odnośnie jednej kartki. Trzeba więc skorzystać z przelicznika ryzy na kartki. 500 kartek waży tyle. To żeby z 500 wyszła jedna karteczka, to jakim działaniem to uzyskamy odpowiedź na to pytanie? No 500 trzeba podzielić na 500, żeby wyszło 1. Wobec tego, żeby uzyskać odpowiedź zamiast tego znaku zapytania, nasze 5,65 cm też trzeba podzielić na 500. I to dzielenie wykonamy sobie wspólnie. Mamy więc do podzielenia 5,65 65 setnych na 500. Tutaj ja przypuszczam, że trzeba będzie dopisać jakieś zera z rozwinięcia dziesiętnego, więc zrobię troszkę miejsca na te dopisane zera i napiszę, że dzielę przez 500. No to zacznijmy nasze dzielenie. Czy w piątce zmieści się jakaś pięćsetka? Oczywiście, że nie. Wpisuję 0, 0 razy 500, 0.
Odejmowanko. Teraz chciałabym zrzucić następną cyferkę, ale przekraczam przecinek, więc najpierw wpisuję przecinek, a potem sobie zrzucam. Czy w 56 mieści się 500? Oczywiście, że nie. 0 razy 500, 0. Odejmowanko. 56 minus 0, 56. Chciałabym zrzucić następną cyferkę, czyli piątkę. No to zrzucam. No, dopiero w 565 mieści nam się jakaś 500, konkretnie jedna. 1 razy 500, 500. Odejmuję sobie teraz 5 minus 0, 5, 6 minus 0, 6, 5 minus 5, tory. Jesteśmy po przecinku i wyszła nam jakaś reszta. Tak jak się umawialiśmy, reszta nas nie interesuje, bo możemy rozszerzyć nasz ułamek do części tysięcznych i zrzucić 0. W 650 500 się mieści 1, 1 razy 500, 500. Odejmujemy. Tu jest 51. Mamy 150, które byłoby resztą, gdyby nie fakt, że możemy znowu rozszerzyć ułamek i dorzucić do 150 następne 0. 1500 dzielone na 500 to jest 3. 3 razy 500, 1500. W ten oto sposób wyzerowała nam się, więc odpowiedź, której możemy udzielić w miejscu znaku zapytania w punkcie A, jest właśnie taka. Jedna kartka ma grubość 113 dziesięciotysięcznych centymetra. Możemy to zamienić sobie jeszcze na milimetry. Pamiętamy, że 10 milimetrów wchodzi w każdy centymetr, więc tutaj będziemy liczyli dziesiątki. Milimetrów będzie 10 razy więcej, tak? Wobec tego to jest to samo, co 113 tysięcznych milimetra. To i tak bardzo mała liczba. 1 milimetr trzeba podzielić na 1000 kawałków i 113 z tego tysiąca to jest grubość jednej kartki. I bardzo Cię proszę, Abyś samodzielnie znalazł i znalazła odpowiedź na drugie pytanie z podpunktu B, czyli ile waży jedna kartka? Możesz patrzeć na sposób, w jaki policzyliśmy, jaką ma grubość jedna kartka, jakie działanie było potrzebne i idąc tym samym tropem, dowiedz się proszę, jaka jest masa jednej kartki. I w ten oto sposób dotarliśmy do ostatniego punktu naszej lekcji, czyli do ostatniego sposobu zastosowania dzielenia liczby dziesiętnej przez liczbę naturalną. Tym sposobem, w którym można wykorzystać nasze dzielenie, którego się dziś nauczyliśmy, jest obliczanie średniej arytmetycznej. Wszystko, co w piątej klasie powinieneś i powinnaś wiedzieć na temat średniej arytmetycznej, jest napisane na stronie 166 w Twoim podręczniku. Jest tam taka rameczka. Bardzo Cię proszę, odnajdź teraz książkę, otwórz ją na 166 stronie i przeczytaj, co tam jest napisane o średniej arytmetycznej. Widzimy się za chwilę, jak przeczytasz. Zastopuj proszę nagranie, a odpauzuj je dopiero jak wykonasz to zadanie. Jeśli jesteśmy z powrotem razem, to oznacza, że wykonałeś zadanie i wykonałaś również. Czyli wszystko, co o średniej jest napisane w książce, zostało przeczytane. Podsumujmy to wspólnie, żeby zobaczyć, do czego to można wykorzystać. W książce było napisane, że średnią dwóch liczb, obojętne jakich. Mamy dwie liczby, jakieś. Żeby policzyć ich średnią, dodajemy te liczby i dzielimy przez 2, bo liczby były dwie. Wcale nie muszą być równe. Jeśli wzięlibyśmy trzy liczby, jedna liczba, druga i trzecia, i chcielibyśmy policzyć ich średnią arytmetyczną, to musimy te trzy liczby do siebie dodać i podzielić teraz przez 3, bo są trzy liczby. A jak policzyć średnią arytmetyczną 10 liczb? Jak myślisz? Jeśli mówisz, że trzeba wziąć 10 liczb, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 jakichś liczb, dodać te liczby do siebie Liczb było 10, to musimy podzielić to, co nam wyjdzie z dodawania, przez 10. I tak można by było w nieskończoność. Jeśli chcielibyśmy policzyć średnią arytmetyczną 11 liczb, dodajemy 11 liczb i dzielimy przez 11. I teraz do czego ta średnia nam może się przydać? Na pewno pamiętasz, że pod koniec roku szkolnego zawsze oblicza się średnią ocen. To jest właśnie taka średnia arytmetyczna, po to, żeby sprawdzić, komu będzie można dać świadectwo z wyróżnieniem. Tak? Czyli brało się wszystkie oceny ze wszystkich przedmiotów. Jak przedmiotów było 10, to brało się 10 tych ocen. Jak przedmiotów jest 11, to trzeba wziąć 11 ocen i podzielić przez liczbę ocen. Bardzo podobne zadanko jest w Waszej książce i to jest zadanie ósme na stronie 166. Przeczytajmy sobie to zadanie i zobaczymy, jak tutaj nam zadziała dzielenie liczb dziesiętnych. Zadanie ósme ze strony 166. No to przeczytajmy. 2 szóstki, 5 piątek i 1 czwórka. Masz bardzo ładne świadectwo, powiedziała mama do Ali. Oblicz średnią ocen Ali. Najpierw wypiszmy sobie, jakie to oceny dostała Ala. Dostała 2 szóstki, czyli do naszej średniej dopiszemy sobie 2 szóstki, jedna i druga. Dostała 5 piątek. Jedna piątka, druga piątka, trzecia piątka, czwarta piątka i ostatnia piąta piątka. Co dostała jeszcze? I jedna czwórka. No, teraz liczymy średnią, więc musimy zobaczyć, ile tych ocen Ala dostała. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Dostała 8 ocen, więc licząc średnią arytmetyczną dodamy do siebie 8 ocen i podzielimy przez 8. Co nam wyjdzie? No dodawanie po prostu trzeba wykonać. 5 można sobie ułatwić, licząc 5 piątek to 25 i jeszcze 4 to 29, dwie szóstki to 12, 29 i 12 to jest 39, 41. Suma ocen to 41. Mamy podzielić przez 8, 41 ósmych. No to teraz trzeba wykonać pisemnie takie dzielenie. 41 dzielone na 8. No to wykonajmy to dzielenie, żeby obliczyć średnią Ali. 41. Zostawię troszkę miejsca na nasze rozwinięcie dziesiętne, bo pewnie będzie potrzebne. Dzielimy na 8. 41. W czwórce ósemka się nie mieści, bierzemy całe 41. W 41 ósemek się zmieści 5, bo 5 razy 8 to 40. Tak? Pamiętamy, do dołu z mnożeniem idziemy. Odejmujemy 1 minus 0, 1, 4 minus 4 tory. I teraz tak, albo zostaje nam reszta, ale to nam wcale nie wyliczy średniej dokładnie. No to jeśli nie ma być reszty, to korzystamy z rozwinięcia dziesiętnego. Możemy dopisywać przecinek i tyle zer, ile będzie nam potrzebne. Chcąc zrzucić to 0, przekraczamy przecinek i zrzucamy nasze 0 do jedynki. Mamy więc 10 dzielone na 8. To jest 1, bo tylko jedna ósemka się w dyszce mieści. I do dołu z mnożeniem 1 razy 8, 8. Zostało nam 2, tak jakby reszty, ale my nie chcemy mieć reszty, czekamy, aż nam się skończy, więc dopisujemy kolejne 0 po przecinku, bo jeśli nie ma setnych, to znaczy, że jest 0 setnych. 20 dzielone na 8 to jest 2. 2 razy 8, 16. Odejmujemy. Z odejmowania jest 4, ale my czekamy, aż się nasze dzielenie skończy. Więc dopisujemy sobie tutaj, albo już tylko możemy je wyobrazić sobie tutaj, a dopisać do czwórki kolejne 0 po przecinku. 40 już nam się elegancko na 8 podzieli, to jest 5. 5 razy 8, 40. No i mamy zakończone dzielenie, w wyniku którego uzyskaliśmy średnią Ali. Średnia Ali to 5 i 125 tysięcznych.
Bardzo Cię proszę, abyś teraz samodzielnie obliczył swoją średnią z półrocza. Oceny, jakie otrzymałeś albo otrzymałaś na półrocze, są dostępne w Librusie. Jak sobie najedziesz na oceny, tam będą oceny śródroczne i to jest polecenie dla Ciebie. Oblicz swoją śródroczną średnią ocen. Podsumowując dzisiejsze spotkanie z matematyką, chciałabym, żebyś spróbował albo spróbowała wymienić, jakie trzy zastosowania dla dzielenia liczby dziesiętnej przez liczbę naturalną poznaliśmy na tej lekcji. Ok. Jeśli udało Ci się wymienić wszystkie trzy, to bardzo się cieszę. Pierwszym zastosowaniem było odnalezienie rozwinięcia dziesiętnego dla ułamka zwykłego, tak? Polegało to na wykonaniu dzielenia pisemnie, takiego jak nam zadaje ułamek, czyli licznik podzielić przez mianownik. Drugie zastosowanie to było do rozwiązywania zadań tekstowych i dzisiaj zaczęliśmy liczyć, ile waży jedna kartka oraz jaką ma grubość jedna kartka. I to, ile waży jedna kartka, zostało do policzenia Tobie samodzielnie. A trzecim zastosowaniem było wykorzystanie do obliczania średniej arytmetycznej. I tu bardzo Cię proszę, abyś obliczył i obliczyła swoją średnią. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia po świętach. Na karty pracy czekam aż do środy po świętach. Do zobaczenia i wesołych świąt!